Samookaleczenia są objawem, który dotyka zarówno dzieci, młodzież, jak i osoby dorosłe. Jest to zaburzenie o tyle trudne, że często konsekwencje tego objawu pozostają z człowiekiem na całe życie w postaci różnego rodzaju blizn. Ale to, co ważne, nie jesteśmy bezradni wobec samookaleczeń. To, co może pomóc, to przeprowadzenie takiej analizy epizodu samookaleczeń, określenie funkcji samookaleczeń. Wśród tych funkcji mamy funkcje związane z regulacją emocji, mamy funkcje związane z komunikacją, wywieraniem wpływu, mamy funkcje związane z budowaniem własnej tożsamości, z odzyskiwaniem poczucia kontroli, ale też mamy funkcje związane z samokaraniem czy z radzeniem sobie z traumą. Trafne rozpoznanie funkcji emocji sprawia, że możemy wprowadzać działania, które sprawią, że do samookaleczeń nie dojdzie, które sprawią, że samookaleczenia się nie wydarzą. W związku z tym warto pogłębiać swoją wiedzę, warto zapoznawać się z różnymi rodzajami i sposobami radzenia sobie, warto planować różne oddziaływania, tak by pomóc właściwie już tym najmłodszym, ale też tym starszym w radzeniu sobie z takim trudnym objawem, jakim są samookaleczenia.